Czy zastanawialiście się kiedyś, jak jedna prosta czynność może wpłynąć na wasze samopoczucie? Podnoszenie nóg do góry każdego dnia brzmi zabawnie, prawda? Okazuje się jednak, że to nie tylko forma odprężenia po ciężkim dniu, ale cały system wspierający regenerację organizmu. W tym wideo dowiecie się, jakie zmiany zaszły u mnie przez trzydzieści dni, jak prawidłowo wykonywać tę technikę i dlaczego zalecają ją nawet lekarze. Gdy unosicie nogi do góry, tak jakbyście pomagali swojemu organizmowi zresetować się. Grawitacja zaczyna działać w odwrotną stronę, a krew, która przez cały dzień krążyła pod ciśnieniem, wraca do serca bez zbędnego wysiłku. To szczególnie ważne dla osób spędzających dużo czasu w pozycji stojącej lub siedzącej, gdzie krew zalega w dolnych partiach ciała, obciążając naczynia krwionośne. Regularna praktyka poprawia pracę zastawek żylnych odpowiedzialnych za przepływ krwi wbrew sile grawitacji, zmniejszając ryzyko powstawania zakrzepów i żylaków. Dodatkowo, lepszy transport tlenu i składników odżywczych do tkanek pozytywnie wpływa na ogólny stan zdrowia. Ciekawostka, badania pokazują, że zaledwie piętnaście minut w pozycji z uniesionymi nogami może o trzydzieści procent zredukować obrzęki i zmniejszyć uczucie ciężkości w nogach. Ten prosty sposób działa nie tylko na poziomie fizycznym, już po kilku dniach praktyki możecie poczuć lekkość w nogach. Układ limfatyczny pełni kluczową rolę w zachowaniu zdrowia, działając jak system drenażowy organizmu. Odpowiada za usuwanie toksyn, nadmiaru płynów oraz produktów przemiany materii, pomagając utrzymać równowagę płynów w tkankach. W odróżnieniu od układu krążenia limfa porusza się dużo wolniej i nie posiada pompy w postaci serca. Jej przepływ zależy od pracy mięśni i ruchu ciała, dlatego mała aktywność fizyczna, długie godziny spędzane na siedząco albo stojąco mogą poważnie spowolnić ten proces. Kiedy unosicie nogi do góry, tworzycie idealne warunki do przyspieszenia odpływu limfy. Siła grawitacji pomaga jej przepłynąć z dolnych partii ciała do głównych węzłów chłonnych. Dzięki temu znika zastój płynów, a toksyny są sprawniej usuwane z organizmu, co natychmiast przekłada się na lepsze samopoczucie. Przyspieszona cyrkulacja limfy działa wielotorowo. Pomaga redukować obrzęki, poprawia wygląd skóry, zmniejsza uczucie ciężkości w nogach i zapobiega powstawaniu T Z W, pajączków. Wiele osób zauważa, że po takiej praktyce skóra na nogach staje się bardziej jędrna i ma zdrowszy koloryt, bo komórki dostają więcej tlenu i substancji odżywczych. Obrzęki nóg to częsty problem, zwłaszcza u tych, którzy przez dłuższy czas stoją lub siedzą w jednej pozycji. Powstają one w wyniku zalegania płynów w tkankach, powodując uczucie ciężkości, a czasem nawet ból.
Uniesienie nóg do góry wspiera naturalny powrót tej cieczy do krwiobiegu, gdzie jest przetwarzana przez nerki i usuwana z organizmu. Ta metoda jest szczególnie korzystna dla osób z przewlekłą niewydolnością żylną, w której zastawki żylne funkcjonują nieprawidłowo. Stany te często łączą się z obrzękami, wrażeniem nalanych nóg, a nawet nocnymi skurczami. Regularne ćwiczenie pomaga złagodzić te dolegliwości. Metoda ta jest też przydatna kobietom w ciąży, u których ucisk na naczynia krwionośne wywołuje częste obrzęki w dolnych partiach ciała. Dodatkowo sprawdza się u podróżujących samolotem czy autem, gdzie ograniczona możliwość ruchu nasila problem zalegających płynów. Aby wzmocnić efekt, można dołożyć delikatny masaż nóg od stóp w kierunku kolan albo użyć chłodzących żeli na bazie mentolu i ekstraktów roślinnych. Pobudzają one krążenie i wspomagają odpływ płynów. Każdego dnia nasze nogi pracują niemal bez przerwy, nawet jeśli nie wykonujemy ciężkiej pracy fizycznej. Chodzenie, długie stanie, siedzenie czy niewygodne obuwie powodują stałe obciążenie, które narasta z upływem czasu. W efekcie mogą pojawić się nie tylko zmęczenie, ale też bolesność, poczucie ciężkości, a nawet nocne skurcze. Uniesienie nóg do góry to proste, a zarazem niezwykle skuteczne ćwiczenie zapewniające mięśniom odnowę. W tej pozycji łydki naturalnie się rozluźniają, zmniejsza się nadmierne napięcie i spada ciśnienie na otaczające tkanki. To szczególnie przydatne dla osób długo przebywających w pozycji stojącej albo odczuwających chroniczny ból w dolnych partiach ciała. Oprócz mięśni łydek odpręża się też powięź podeszwowa, co jest ważne dla tych, którzy miewają bóle stóp, zwłaszcza rano. Ta prosta pozycja nie tylko usuwa zmęczenie, ale też wzmacnia nogi, zwiększając ich wytrzymałość. Kto by pomyślał, że uniesienie nóg może wpłynąć na nasz stan psychiczny? Gdy kładziecie się na plecach i unosicie nogi, organizm wchodzi w tryb relaksu. Ta banalna pozycja obniża poziom kortyzolu, hormonu stresu, co ma ogromne znaczenie szczególnie pod koniec pracowitego dnia. Równocześnie pobudzany jest układ przywspółczulny, odpowiedzialny za tryb odpoczynku organizmu. W efekcie zwalnia akcja serca, oddech się uspokaja, a ciało przygotowuje do snu. Delikatne rozluźnienie mięśni nóg i poprawa krążenia zapewniają uczucie lekkości, co przekłada się na głębszy, bardziej regenerujący sen.
Spróbujcie wykonywać to ćwiczenie wieczorem, przy wyciszającej muzyce lub w ciszy, a po kilku dniach zauważycie, jak szybko organizm się uspokaja i jak poprawia się jakość snu. Każdego dnia nasz kręgosłup znosi spore przeciążenia, niezależnie od tego, czy siedzimy, stoimy, czy jesteśmy aktywni fizycznie. Szczególnie cierpi odcinek lędźwiowy, który dźwiga największy ciężar ciała, co z biegiem czasu może prowadzić do przewlekłego bólu, dyskomfortu, a nawet poważniejszych problemów, takich jak przepuklina krążka międzykręgowego. Uniesienie nóg ku górze to prosty i efektywny sposób na odciążenie kręgosłupa, kiedy nogi znajdują się wyżej niż tułów, grawitacja działa odwrotnie niż zwykle. Dzięki temu spada nacisk na krążki międzykręgowe, rozluźniają się mięśnie pleców, a kręgosłup ma szansę się wyrównać. Ta pozycja pozwala organizmowi odpocząć i zniwelować nagromadzone napięcie. Efekt jest szczególnie odczuwalny dla tych, którzy długo siedzą. W pozycji siedzącej dyski w dolnym odcinku kręgosłupa są ściśnięte, krążenie krwi pogarsza się, co sprzyja bólom pleców. Co ciekawe, ćwiczenie to dobrze wpływa nie tylko na dolny odcinek, lecz także na górną część pleców. Rozluźnienie mięśni wspomaga przepływ krwi, zwiększając dotlenienie tkanek. Jeśli dodacie do tego ćwiczenia proste techniki oddechowe, pogłębicie relaksację mięśni i dodatkowo pobudzicie układ przywspółczulny, wspierający regenerację organizmu. Kłopoty z żyłami, takie jak żylaki czy niewydolność żylna, pojawiają się coraz częściej wraz z wiekiem. To wynik stopniowej utraty elastyczności naczyń i pogarszającej się pracy zastawek żylnych. Unoszenie nóg do góry pomaga odciążyć układ żylny, zmniejszając ciśnienie w naczyniach i ułatwiając powrót krwi w kierunku serca. Taka pozycja zapobiega zastojowi krwi w dolnych partiach ciała, który może prowadzić do zakrzepów i ogólnego pogorszenia stanu żył. Jest to szczególnie ważne dla osób, które z racji pracy czy stylu życia spędzają wiele godzin w pozycji siedzącej lub stojącej. Systematyczne wykonywanie tego ćwiczenia łagodzi objawy, takie jak uczucie ciężkości i zmęczenia nóg, a dodatkowo zapobiega dalszemu rozwojowi żylaków, uniemożliwiając powstawanie nowych zmian. Dzięki usprawnionemu odpływowi żylnemu i mniejszemu obciążeniu naczyń szybko zauważycie, że nawet po długim i intensywnym dniu wasze nogi są lżejsze. Serce jest silnikiem naszego organizmu, a jego kondycja w dużej mierze zależy od jakości krążenia krwi. W pozycji z nogami uniesionymi ku górze przepływ krwi się poprawia, krew, której zwykle trudno pokonać drogę w górę z dolnych części ciała, zaczyna krążyć sprawniej.
To odciąża układ sercowo-naczyniowy, pozwalając sercu pracować w bardziej komfortowych warunkach, przy okazji obniża się ciśnienie w dolnych partiach ciała, co ma znaczenie dla osób z żylakami czy nadciśnieniem tętniczym. Dzięki lepszemu krążeniu narządy dostają większą dawkę tlenu, a tkanki szybciej pozbywają się produktów przemiany materii. Osoby zmagające się z wahaniami ciśnienia lub przewlekłym zmęczeniem często podkreślają, że regularne praktykowanie tego ćwiczenia pomaga ustabilizować samopoczucie. Poza tym taka pozycja korzystnie wpływa na kondycję naczyń krwionośnych, wspierając ich elastyczność i minimalizując ryzyko tworzenia się skrzepów. Ten prosty sposób może być świetną profilaktyką chorób układu krążenia, zwłaszcza w starszym wieku, gdy serce jest bardziej obciążone. Uniesienie nóg to swego rodzaju restart dla ciała, kiedy mięśnie się rozluźniają, a krążenie i odpływ limfy się poprawiają, organizm zaczyna działać znacznie wydajniej. Krew swobodniej transportuje substancje odżywcze i tlen do komórek, a limfa usuwa nadmiar płynów oraz toksyny. Taki całościowy efekt nie tylko odciąża ciało, ale również zwiększa ogólną witalność. Ta technika pomaga zniwelować gromadzące się przez dzień zmęczenie i uruchamia procesy regeneracji. Możecie poczuć się bardziej pełni energii, bo organizm pozbywa się napięcia i toksyn. Co ciekawe, poprawa przepływu krwi wpływa też na układ pokarmowy, pobudzając perystaltykę jelit i przyspieszając metabolizm, szczególnie zauważalne u osób z zaparciami czy spowolnioną przemianą materii. Technika jest prosta, ale ważne, by przestrzegać kilku zasad, aby osiągnąć maksymalne korzyści. Najpierw znajdźcie wygodne miejsce, może to być łóżko, mata na podłodze albo kanapa, połóżcie się na plecach, rozluźnijcie i ostrożnie unieście nogi do góry, ustawiając je prostopadle do tułowia. Aby poczuć większy komfort, możecie oprzeć nogi o ścianę lub użyć poduszki jako podpórki. Upewnijcie się, że wasze plecy są całkowicie przywarte do podłoża, a ramiona rozluźnione. Pozostańcie w tej pozycji przez dziesięć do piętnastu minut, oddychając spokojnie i głęboko. Chcąc wzmocnić efekt, możecie dodać lekkie ćwiczenia oddechowe albo posłuchać relaksującej muzyki. Ćwiczcie codziennie, najlepiej wieczorem, by pozbyć się zmęczenia nagromadzonego w ciągu dnia. Już po kilku dniach zauważycie pozytywny wpływ na własne samopoczucie. Unoszenie nóg do góry to łatwe, a zarazem niezwykle skuteczne ćwiczenie, które poprawia krążenie, rozluźnia mięśnie, redukuje obrzęki i wspiera ogólne zdrowie. Wystarczy dziesięć do piętnastu minut dziennie, by odczuć wyraźną poprawę. Spróbujcie, a przekonacie się, że drobne nawyki naprawdę mogą dać ogromne rezultaty.